Cześć, tu mimilps trzynaście. E, Dzisiaj, jak tytuł głosi, będzie rozpakowywanie moich nowych pet shopów z Allegro. Przyszło dzisiaj. Jest taka oto paczuszka biała. No i tego. Może zacznijmy rozpakować. Dobrze. Nie otworzymy. Rozpakujemy i widzimy. O jacie. No dobra. Są to. Tak. Taki piesio. Taki Bernardynek. Boże, mój wymarzony pudelek. Tak obejrzałam film i yy, no na balu czy coś takiego i już. I ostatni to Bull Terrier z Rockstar. Może nie do końca z Rockstar, ale jest piękny. Przepiękny. Trochę nie chce się, nie chce stać. Łapkę podnosi, ale nie szkodzi. I tak y, dobrze, że go mam. Bardzo marzyłam o tych pet shopach. Zobaczmy, czy nie ma dodatków.
Nie ma.
Na pewno? Pokaż. Dodatków nie ma. Szkoda. No, to są te wszystkie pet shopy. Imiona brzmią Pinky, Roza, Brenda i Magic. Oto wszystkie moje pet shopy, które dzisiaj dostałam. Bardzo się z nich cieszę. Jeszcze raz pokażę je.